Hej, cześć, siemaneczko, witajcie w kolejnym materiale na moim kanale. W dzisiejszym odcinku ostatni odcinek z serii Hello Neighbor. No i tyle w temacie, no. A jeszcze pamiętam, jak zaczynaliśmy. Pierwszy odcinek był z serii. To były czasy. Witaj. Patrz, widzisz mnie? Nie widzisz mnie. Widzisz mnie? Nie widzisz mnie. Widzisz mnie? Oj, chyba się wkurzył. Oj, oj, oj. Schowam się. Oj. No trochę się wnerwił. No to tak, rzucamy sobie piłeczką. Oj, czym się kucało? Oj kurde, nie pamiętam, gdzie się rzucało.
Boom. Headshot.
Dobra, idziemy sobie tutaj. I co tu się robiło? A, tu się chyba tutaj jechało do góry. Siup. I... Nie, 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 kolego. Siup. Dajemy sobie to do góry. Nie! Ej, nie, nie, nie. Jest! Zdążyłem. O mały włos. Dobra. Siup. Siup. Oj. Teraz tylko jakąś parasolkę złapać. Dawaj parasolkę! Jest, mamy parasolkę. I lecimy sobie teraz włączyć guziczek. Siup. Oj. A, dobra, puściłem. I teraz... A, i teraz idziemy znowu do tosterka. Pyk, cyk. Idziemy szybko, tam już się ściana ładnie rozwaliła. Wystrzał! Siup. Idziemy, pchamy sobie tutaj piłeczkę. Siup. Siup. Mamy to i teraz... Nie wziąłem tej świeczki. Po świeczkę. Bierzemy sobie świeczkę. Siup. Pal się. Oj, oj, oj. Świeczka.
Jest, udało się. Mamy to. Mamy to. Oj. Poczekaj. Tu jest duch. Witaj, kolego. Idąc sobie tutaj dalej, tutaj gdzieś dalej, to mamy tutaj kolejnego ducha. Idąc tutaj dalej, to idziemy i mamy tutaj sąsiada i czekamy sobie tutaj na ducha. Tak? Tak. I jak mamy tego ducha, to chyba wtedy możemy sobie tutaj wejść i wtedy mamy ładowanie i wtedy co jest? Witaj, kolego. Witaj, przyjacielu. Fajnie się bawisz tutaj zabaweczkami. Co tam? Nie. Chodź tu, kolego. Do okna. Chodź, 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 chodź. Chodź, kolego, chodź, chodź, chodź. A kto to? Dziadzia? Oj, to chyba nie dziadzia. No, czemu ja mogę iść na górę? O, dobra, mogę iść. Siema, kolego. A nie, to chyba trzeba było stać gdzieś tu w rogu i patrzeć na niego, tak? Oj. No, chyba tak miało to wyglądać. I teraz idziemy sobie tutaj. Tutaj. Tu. Tu w prawo. No to gdzieś powinien wyjść. I kolego, chodź tu. Chodź. Siadaj tu. Dobra, i teraz to już nie pamiętam, gdzie miało się iść. A, tu się miało iść na drabinę. Tak. Idziemy sobie teraz tutaj. Dobra. Tutaj. Oj, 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 oj. I teraz nie pamiętam, co tutaj się kompletnie, ale to kompletnie robiło. Tu się chyba szło. Ale tutaj trzeba przeskoczyć. O, dobra, przeskoczyłem. Siup. Siup. Siup.
Tutaj idziemy sobie. Oj, kolego. Tu, to tak siedzi. Nie, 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 nie. Ej, bo mnie gra za chwilę. O, idziemy sobie chyba tutaj teraz. Tutaj, tutaj. Tutaj na górę. I gdzie jeszcze? I gdzie jeszcze? I tu. I tutaj. To za chwilę rozwalę ten domek, taki wysoki będę. No chodź tu, kolego. Chodź tu. Tak. Żeby tamten mnie nie zrzucił. O. I co się teraz stanie? I co się teraz stanie? Aha. Aha. Witaj, sąsiedzie. Oj, oj, oj. Tak, tu się nasza przygoda kończy. Miło było cię poznać. I żegnaj. Pożegnajmy go raz na zawsze. Niestety chyba już ci tutaj stąd nie mogę ci pomóc wyjść. Niestety. Żegnaj, przyjacielu. Byłeś dobrym wrogiem. I miałeś dobre potyczki. Najlepsze w akcie trzecim, które mnie po prostu poddały. I całego aktu trzeciego nie skończyłem. Żegnaj. Papa, żegnaj, przyjacielu. Papa, żegnaj. I teraz się dowiemy wszystkiego, że to był jeden wielki sen. Przez ten głupi, wielki sen nie mogłem przejść aktu trzeciego. W sumie z tej gry to jeszcze by zrobili jakiś build simulator, żeby odnowić ten dom.
No i co? To by było na tyle z tego odcinka i z tej całej gry i z tej całej serii. Tyle. Za niedługo jakieś poradniki na pewno wlecą. Oraz farming. Kto by się tego spodziewał? Farming, tak. Chciałem po prostu coś, Mati chciał coś właśnie nagrać. Albo bardziej ja z Matim, albo na odwrót. No a po prostu nie wiedzieliśmy, z jakiej gry jakąś fajną serię zrobić, dlatego będzie to seria w farmingu, dlatego was serdecznie na nią zapraszam, która powinna już być albo za tydzień, albo za dwa. Więc co? Do następnego. Cześć.